Jesteśmy na osiedlu Czecha sto czternaście. Mamy tutaj ciekawe znalezisko. Zręba po modernizacji przez Suaid z ciekawymi drzwiami. Patrzcie. Zero. Patrzcie, widzicie? Ciekawa sprawa. To jest zręb. Widzicie? Dziesiąte. Na szczęście nie władowali falownika. <clears throat> W ogóle pierwszy raz się z takim czymś spotykam. Zręb z ciekawymi drzwiami. Zręb po modernizacji. Ale ciekawy zrębik nawet. Cześć. Ósme. Dziewiąte, dziesiąte. Dziesiąte piętro. Dobra. No patrz. Dobra, jedziemy w dół. Ale ładny panel ma nawet. Mówię, to jest zręb po modernizacji przez Suaid, ale z ciekawymi drzwiami. No, no słuchajcie, no takie zręby to ja rozumiem. No. A nie tylko nowe windy. <clears throat> Trzecie, drugie, pierwsze, parter. Zero. Myślałam, że to trzeba by się do jaka krytyka, ale to dzięki za.